Witam serdecznie w kolejnym materiale o gospodarce Polski. Skończyliśmy ostatnio na temacie bezrobocia, że to nie jest najlepszy wskaźnik i ktoś może zadać pytanie, jaki wskaźnik jest lepszy. Razem z dojrzewaniem rynku kapitałowego, z punktu widzenia udziału czy wielkości tych firm rynku kapitałowego jako procent PKB, który nadal jest mniejszy niż w świecie zachodnim, ale staje się większy, polski rynek kapitałowy będzie lepiej przewidywał jako wiodący wskaźnik ekonomiczny gospodarkę. Więc najlepszym wskaźnikiem, dlatego słuchanie się innych wskaźników, które na przykład wskaźników tak zwanych miękkich, wskaźników takich jak PMI, to nie jest dobry pomysł. Wskaźniki PMI to są wskaźniki, które bazują na ankietach. I jeżeli mamy rynek rozwijający się i dodatkowo mamy długą historię, która potwierdza, że na rynkach rozwijających się wskaźniki produkcji PMI w tych wartościach bezwzględnych nie były dobrym narzędziem do przewidywania rzeczywistości. Ze względu na zbyt małą próbę na poziomie też organicznego wzrostu gospodarczego i zbyt niskojakościową próbę menadżerów, którzy by w sposób prawidłowy ocenili rzeczywistość. Więc PMI nie jest dobrym wskaźnikiem, wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym. Głównym wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym dla Polski jest takie powiedzenie w Polsce, że bez banków nie ma hossy. Chodzi bardziej o wyniki niż o stopy zwrotu banków. I wyniki wcale nie muszą być idealnie skorelowane ze stopami zwrotu, to nieprawda. W jakiejś dłuższej perspektywie tak jest, ale w krótkoterminowej tak nie jest. W rzeczywistości to jest, niektórzy mówią, że to jest pewnego rodzaju forma nieefektywności. Wynika to po prostu z dużego udziału w indeksie MSCI i w ogóle w indeksach takich jak WIG20, które w dużym stopniu są klonowane, modyfikowane w ramach indeksów MSCI i potem wypuszczone są ETF-y, takie jak Apple, które dają ekspozycję na Polskę. Zawsze i wszędzie ważna jest, oczywiście w Polsce działa to trochę inaczej, to jest temat na inną dyskusję, ale ważne jest w kontekście gospodarki polskiej przewaga na poziomie prostej formy cyklu kredytowego, czyli różnicy pomiędzy najkrótszą formą obligacji ich rentowności do obligacji dziesięcioletnich. Oczywiście, że zwracam uwagę na zachowanie inflacji.
Natomiast inflacja może pogarszać jako zjawisko monetarne, może pogarszać chęć działalności bankowej. Zwracam uwagę na działalność banków, Narodowego Banku Polskiego, który moim zdaniem jest zbyt konserwatywny. A i co zemści się w przyszłości? To będzie przyszłość zupełnie inna, czyli zupełnie dalsza niż to, co dzisiaj, niż w stosunku do tego, co ludziom się wydaje. To nie jest kategoria 3-6 miesięcy. To są procesy długoterminowe. Dlatego zachowanie się banków na poziomie stóp zwrotu, jakości ich depozytu, porównania akcji kosztu, zysku z akcji kredytowej do kosztu depozytu, jaki te banki posiadają, możliwość pożyczania w stosunku do tego jakości depozytów, uwzględniając oczywiście tutaj kwestię na przykład negatywnego ustawodawstwa. Są przykłady w przeszłości, gdzie wyniki TSUE prowadziły do ryzyka negatywnego ustawodawstwa związanego z kredytami frankowymi, gdzie część depozytu stawała się toksyczna dla banku, co jest problem, co było problematyczne. Natomiast sektor bankowy w Polsce jest znacznie ważniejszy ze względu też na to, jak duży udział stanowią rynek nieruchomości jako procent PKB i segment budowlany jako procent PKB i finansowanie tego segmentu budowlanego, co też jest typową cechą rynków rozwijających się, a nie rozwiniętych. To rynki rozwijające się mają dominujący udział segmentu nieruchomości. Już prawie zawsze, nie zawsze, prawie zawsze. Jest tak samo posiadanie mieszkania na własność, to też jest często, też są wyjątki na poziomie rynków rozwiniętych, ale w Europie przekrój świata rozwinięty, rozwijający się wskazuje na częstą tendencję do chęci posiadania nieruchomości w rynkach rozwijających się, co wynika po prostu z pewnego negatywnego nastawienia do rynku kapitałowego i postrzegania go jako hazard. I jeszcze innych czynników. Więc banki są ważne razem z rynkiem nieruchomości. Siła nieruchomości jest czasami wstecznie, co prawda, skorelowana ze wzrostem gospodarczym. Silny sektor budowlany jest istotny. I ostatnio pojawiają się gorsze dane z Polski. Czy to może oznaczać gorszą przyszłość, jeżeli chodzi o stopę zwrotu? To zależy. To zależy od tego, czy te przewagi, którymi Polska dysponowała, które Polska posiadała w przeszłości, one nadal będą utrzymywane. No koszty pracy, jeszcze jakaś przewaga jest, ale już jest mniejsza niż kiedyś. Tutaj inne rynki zyskują na tym.
pewnego rodzaju łatwość prowadzenia dla biznesów niepolskich. Pewna przewaga, która jest utrzymywana w Polsce. Zagraniczny kapitał ma lepiej w Polsce niż kapitał polski, ze względu na legislację, jaka działa w Polsce. To samo tyczy się rezydencji podatkowej i obywateli innych państw w Polsce. To jest pewna też przewaga, która tworzy zwycięzców i przegranych po jednej i drugiej stronie. Cykl kredytowy, który, tak jak mówiłem, jest relatywnie stromy w Polsce, akcja kredytowa nie jest wcale taka zła. Jest kwestia oczywiście szoków. Na przykład wojna na Ukrainie spowodowała znacznie większy napływ migrantów, Ukraińców do Polski, co spowodowało anormalny wystrzał segmentu budowlanego, który wpływa krótko i średnioterminowo na wzrost gospodarczy, ale wszystko przechodzi swoje boom i potem wraca do normy. Wszystko to jest jakby naturalne odchylenie, wszystko w ramach tego odchylenia standardowego. Przede wszystkim w świecie gospodarki wraca do stanu równowagi. Dzisiejsza słabość, którą widzimy na rynku w Polsce, wynika z różnych czynników. Przede wszystkim mniejszej płynności na rynku, co jest związane z stosunkowo konserwatywną polityką Narodowego Banku Polskiego, likwidacją ustawodawstwa stymulującego rynek nieruchomości, tak jak kredyt 2% czy darmowy kredyt, co wpływa na wiele różnych segmentów. I po jednej stronie widzimy przegranych po segmencie, jeżeli na przykład mówimy o płynności na rynku nieruchomości mieszkalnych, ale są zwycięzcy po drugiej stronie. Ze względu na specyficzną sytuację geopolityczną i specyficzną sytuację gospodarczą mamy zwycięzców na poziomie infrastruktury cywilnej, infrastruktury wojskowej. Czyli projekty infrastrukturalne w szerokim tego spektrum słowa znaczeniu po stronie cywilnej, po stronie niecywilnej. Tam obserwujemy wzrost nakładów na inwestycyjnych, więc z jednej strony widzimy słabość w segmencie budowlanym, który my klasyfikujemy jako segment nieruchomości, nazwijmy to mieszkalnych, ale widzimy większą siłę w segmencie infrastrukturalnym, nazwijmy to po stronie właśnie kolei, dróg. No tamten wzrost jest znacznie większy i też inwestycje zewnętrzne są znacznie większe. A więc zawsze trzeba jakby zwracać uwagę na cały segment. Słabość w jednym może przechodzić w siłę drugim. Czasami tak jest, czasami nie. Też warto zwrócić uwagę na to, że w Polska Ma, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, może z wyjątkiem Warszawy, ale nadal są miejsca w Polsce, które są relatywnie atrakcyjne dla kapitału zachodniego z punktu widzenia takich inwestycji. Przynajmniej się wydaje to w kategorii krótkoterminowej, długoterminowo tak nie musi być. Więc to też zależy, jeżeli my podzielimy, jeżeli zwrócimy uwagę na sprzedaż nieruchomości w Polsce, to widziałem najnowsze dane. Na takiej płaszczyźnie, powiedzmy, pojedynczych mieszkań osób fizycznych, to czy też jakichś, nazwijmy to, małych i średnich fliperów, tam jest spory zastój. To nie jest rynek, na którym się tak łatwo zarabia pieniądze, jak zarabiało w przeszłości. Natomiast w kategorii mega, zakupu kamienic, bloków i tak dalej, pomiędzy funduszami czy innymi jednostkami inwestycyjnymi, firmami, jest trochę lepiej. Też warto zwrócić uwagę na to, w ramach też danych tutaj związanych z nieruchomościami, że chociaż obserwujemy w Polsce istotną słabość rynku nieruchomości komercyjnych, biurowców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nieruchomości segmentu tego, w tym niemieszkalnym, to ta słabość jest tak znacznie mniejsza niż na przykład w świecie anglosaskim, w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim. Ja mogę wypowiadać się o Stanach Zjednoczonych. Tej słabość jest znacznie większa. To powoduje, więc ta słabość z punktu widzenia danych historycznych w Polsce, ale relatywna siła względem innych miejsc powoduje też lepszą rzeczywistość niż niektórzy mogliby się spodziewać na tej płaszczyźnie. Natomiast wracając do danych jako wiodącego wskaźnika ekonomicznego, rynek akcji, to szeroki indeks, czy on powinien być niezłym wiodącym wskaźnikiem ekonomicznym. Dostaję pytanie, jak przewidzieć, czy da się przewidzieć wojnę, czy coś się stanie, czy nie. Nie ma idealnego wskaźnika. Nigdy nie było i nie będzie. Ale rynek akcji jest jednym z najlepszych wskaźników na tej płaszczyźnie. I dodatkowo rynek obligacji. Też chodzi pytanie, czy ta ostatnia słabość jest jakoś niebezpieczna, czy coś może oznaczać? Na razie nie. Dlaczego? Bo Polska w kategorii od początku roku była jednym z liderów, przez to, że wcześniej była jednym z najsłabszych rynków. Dodatkowo duży udział segmentu finansowego, który ja typowałem jako najlepszy sektor. Akurat inne firmy, Santander, rozwiązania austriackie, niemieckie, Deutsche Bank. To były moje typy na ten rok, jeżeli chodzi o sektor bankowy.
Zachowały się lepiej niż polskie na przykład banki, które trochę w tym roku słabiej przez właśnie tę historię z podatkiem bankowym, co może stworzyć okazję inwestycyjną. Za małą część portfela oczywiście. Ta słabość Polski, ona jest większa niż w większości innych rynków europejskich, z wyłączeniem Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania nie może być traktowana jako Europa, bo inne korelacje wchodzą. To już temat na inną dyskusję. Ale traci Polska mocniej na negatywnych sesjach i zyskuje częściej mocniej na pozytywnych. To jest też normalnym zjawiskiem rynkowym. Zachowania słabości i siły poprzedniego lidera, więc ta słabość też była widoczna na rynku niemieckim. Nie była może tak stroma, ale była. Inaczej się rozłożyła w czasie. Ta słabość jest naturalna, wynika też z naturalnej korelacji sektora finansowego w Europie. On trochę się w Polsce minimalnie rozjechał przez właśnie negatywne ustawodawstwo związane z podatkiem bankowym, które przynosi więcej szkód niż pożytku, ale to nie jest aż tak problematyczne. Więc rynek akcji jako główny wskaźnik, wiodący wskaźnik ekonomiczny w ramach tematu wojny, jakichś problemów, temat inflacji. Ludzie tak boją się tej inflacji. Ja od dawna mówię, że inflacja nie będzie dzisiaj problemem w Polsce, bo gdyby była problemem, to rentowności były znacznie wyższe niż ostatni szczyt historyczny 8-7%. Mamy płaskie rentowności dziesięcioletnich obligacji, co oznacza, obligacje dobrze wyceniają do 12 miesięcy rzeczywistość po swoim wycenie zawierają mechanizm oczekiwanej przyszłej inflacji. W Polsce na razie nie grozi wysoka, bardzo wysoka inflacja. W kategorii 12 miesięcy od dzisiaj. Nie licząc jakichś mega dużych wydarzeń, takich jak wojna nagła, zerwanie łańcuchów dostaw. <clears throat> Bo na rynku akcji nic nie jest pewne. Wszystko jest prawdopodobieństwem. Ale my musimy monitorować rentowności też w kategorii globalnej, bo rentowności dziesięcioletnie powinny być skorelowane globalnie. Najpierw lokalnie, potem globalnie. Więc jeżeli rentowności strefy euro by zachowywały się zupełnie inaczej niż polskie, mogłoby stanowić to duże ryzyko jakiegoś szoku, wydarzenia negatywnego, które by wpływało potencjalnie na Polskę. Polska nadal ma całkiem niezłe, są stosunkowo wysokie oczekiwania, ale Polska, choć wszyscy obawiają się długu, są dane akurat z Unii Europejskiej. Ludzie się obawiają długu i to też będzie osobny temat jeszcze, może trzecia część tego materiału.
Ale dług w Polsce nie jest problemem. Koszt obsługi zadłużenia jako procent dochodów budżetowych na tle większości państw nie jest problematyczny w Polsce. Wbrew powszechnej opinii. Problematyczny może być limit zadłużenia konstytucyjny. Ale nie mamy ryzyka fiskalnego w Polsce. To nam jakby rynek jasno pokazuje, przynajmniej na razie. I teraz na koniec latają takie grafiki na Reddicie, czy myślenie w takich kategoriach, że no Polska rozwinęła się znacznie szybciej niż Szwecja czy ktoś inny, jest dobre. Kwestia jest, oczywiście musimy porównywać na poziomie, lepiej porównywać PKB per capita, tak nawiasem mówiąc. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Niektórzy na przykład zachwycają się PKB chińskim. Mamy dobre, bardzo jakościowe badania pokazujące, że dane związane z PKB chińskim nie znoszą krytyki. Są w dużym stopniu zakłamane niestety. Stosuje się dlatego inną metodę liczenia PKB chińskiego. To też kiedyś ten temat omawiałem, to jest bardzo ciekawy temat. Tam już te dane nie są tak kolorowe. Ja nie przeczę, że Chiny dokonały wielkiego skoku gospodarczego. Tylko nie jest tak dobrze, jak niektórym się wydaje. W kategorii długoterminowej, bo w kategorii tego roku jest rzeczywiście bardzo dobrze. I będzie dobrze. Temat Szwecji i Polski. Rynek, który startował znacznie większych danych w 2000 roku PKB per capita, nie w PKB nominalnym, będzie miał mniejszy wzrost ze względu na ten mechanizm bazy. Czyli z poziomu rozwiniętego ciężej wzrosnąć. Stany Zjednoczone to jest nieliczny, to naprawdę jest mało gospodarek, które mogą tak organicznie szybko rosnąć jak Stany Zjednoczone. Europa miała swoje problemy wynikające z japonizacji, negatywnego ustawodawstwa i jeszcze innych czynników. Więc Polska osiągnęła niesamowity sukces, ale to mechanizmy właśnie bazy i słabego startu, jeżeli startujemy z bardzo niskiego poziomu zamożności, to wpompowanie w tą gospodarkę relatywnie małych pieniędzy powoduje szybki wzrost gospodarczy. Ciężej jest to zrobić na innych gospodarkach. Biorąc pod uwagę potencjał per capita i możliwości wzrostu per capita. Więc pytanie jest takie, czy ten wzrost uda się utrzymać w Polsce w kategorii najbliższych 10 lat. Moim zdaniem będzie ogromny problem. I to będziemy dalej uzasadniać w innych materiałach, ale w kategorii 12, 24, nawet 30 miesięcy, jeżeli nie dojdzie do tragicznych wydarzeń o charakterze wojennym, czy okołowojennym, czy jakiegoś jednorazowego strasznego wydarzenia pokroju pandemii, Polska nadal powinna sobie radzić dobrze. Bo chociaż nie wykreowało wspaniałych, unikalnych biznesów, to będzie coraz bardziej liczyło się w ramach globalnej gospodarki, przez mechanizmy globalizacji i przez mechanizm wypłaszczenia zarobków polskich do średniej Unii Europejskiej, czyli utrata konkurencyjności na poziomie stosunkowo tanich pracowników względem i dobrze wykwalifikowanych względem Unii Europejskiej, nie będzie to opłacalne. I też jeszcze mechanizmy pracy zdalnej na to wpływają. Więc utrata pewnych przewag spowoduje bardzo problematyczny świat. I ciężko jest coś w tej kwestii zmienić. Moim zdaniem recepta to jest otworzenie się i zrozumienie tego, że trzeba wygrywać i przegrywać, czyli mechanizmy twórczej destrukcji. Deregulacja segmentu inwestycji w ramach private equity. Czasami wyrzucanie ogromnych pieniędzy w różne projekty i liczenie mechanizmami rachunku prawdopodobieństwa na jakiegoś wielkiego wygranego. Czyli finansowanie zewnętrzne, zwycięzcy i przegrani. Model amerykański, venture capital. To jest coś, co może wykreować wspaniałe biznesy. Inwestycje celowane bez pewnego mechanizmu, nazwijmy to losowości. Niektórzy to nazywają, czy to strategia Amazona, strategią asymetrii, nie przyniesie oczekiwanych rezultatów, moim zdaniem. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia w następnych materiałach o Polsce. A na pewno one się pojawią.